Hej, w dzisiejszym filmie chciałem Ci opowiedzieć o reklamach P P C, e, czyli w systemie Allegro to są reklamy Allegro Ads. Opowiem Ci o tym, ponieważ na co dzień zajmuję się reklamami w naszej agencji vSprint e, i przedstawię Ci jedno case study, czyli e, drogę do, można powiedzieć, sukcesu naszego klienta, który dzięki naszym reklamom kilkukrotnie zwiększył obrót, no i dzięki temu uzyskał dużo więcej zamówień na własne produkty. Dzięki temu, że wykorzystaliśmy pewną strategię w prowadzeniu takich działań reklamowych w systemie Allegro Ads. I po pierwsze wyjaśnijmy sobie, czym są reklamy P P C. Są to reklamy, w których, tak jak widnieje na tym slajdzie, płacisz za pojedyncze kliknięcie. Nie tak jak w przypadku promowania, przeznaczasz na przykład sumę dziewiętnastu złotych na dziesięć dni i nie wiesz, czy to ci się w ogóle zwróci, czy nie. Tutaj płacisz za konkretne wejście klienta, deklarujesz, jaką kwotę jesteś w stanie przeznaczyć za jedno kliknięcie. Jeżeli ta oferta spe-, spełni oczekiwania klienta, to w sposób dużo tańszy w porównaniu do promowania możesz zyskać nowe zamówienia, nowych klientów, albo równocześnie powiększyć sprzedaż swoich produktów, jeżeli do tej pory nie korzystałeś z tej opcji po prostu. A według mnie ten skrót P P C można tłumaczyć również w taki sposób, że to jest prosty przychód, co nie? I na podstawie naszego historii naszego partnera opowiem Ci o tym, jak taki przychód możesz wygenerować na swoim koncie. Na początek też tak humorystycznie są to dwa komentarze z grupy Zjednoczeni Sprzedawcy. Na pewno widzicie, ile tam jest narzekania na Allegro i chciałem przytoczyć dwa te przykłady. Widzimy, że dwóch tych panów zakłada, że żadna forma reklamy na Allegro nie jest warta uwagi, że im więcej reklamujemy, to nie znaczy, że będziemy mieli więcej przychodu. I takim ludziom mam ochotę czasami powiedzieć, żeby kompletnie wyszli z Allegro, wtedy ich sprzedaż na pewno wystrzeli, ale to tak tylko humorystycznie. Jeżeli ktoś potrafi sprzedawać na Allegro, wie, że każda forma reklamy jest warta, tylko trzeba umieć odpowiednio ją wykorzystać, tak żeby po prostu wyprzedzić naszą konkurencję. Przejdźmy teraz do statystyk naszego sprzedawcy. Oczywiście pewnych danych nie mogę Wam pokazać, natomiast pokażę pewne liczby, które i pokażę, jak one się przełożyły na przychód tego partnera. W lutym operowaliśmy na dużo mniejszym budżecie, to było około dziesięć tysięcy miesięcznie. War-, zmienimy na koszty i zwrot z inwestycji.
Koszty to było około tysiąc osiemset do tysiąc sześćset miesięcznie. Przychód mieliśmy tutaj około osiemnaście, piętnaście, średni przychód z całego miesiąca, miesiąca to był piętnaście. Ale po rozmowie z partnerem stwierdziliśmy, że chcemy przeznaczać więcej budżetu, nawet kosztem spadku zwrotu z inwestycji. E, tutaj widzimy, że koszt zwrot z inwestycji w marcu spadł już do około średnio trzynaście mieliśmy. E, natomiast koszt reklam znacząco wzrósł, nawet kilkukrotnie, bo wydaliśmy w marcu około trzydzieści tysięcy u tego partnera. E, ale co się zadziało z wartością sprzedaży, zobaczcie. Proporcjonalnie do kosztu ona również wystrzeliła, więc to, jeśli, jeżeli zakładacie, że przeznaczenie większego budżetu na adsy oznacza jego przepalenie, to nie, nie zawsze tak jest, a moim zdaniem rzadko tak bywa, bo jeżeli te kampanie są odpowiednio skonfigurowane i optymalizowane, to więcej budżetu na reklamę oznacza większą sprzedaż. I tutaj zobaczcie, jaki wynik osiągnęliśmy. To jest czterysta czterdzieści dwa tysiące. Moim zdaniem to jest mega wynik, szczególnie że ta branża jest mocno konkurencyjna i utrzymaliśmy zwrot z inwestycji około trzynastu złotych, więc tak naprawdę zmieniliśmy zwrot z inwestycji z piętnastu do około trzynastu, to były dwa złote, natomiast wartość sprzedaży z trzydziestu tysięcy tygodniowo wystrzeliła do stu dziesięciu tysięcy tygodniowo, więc oczywiście zawsze możemy dążyć do tego, żeby zwrot z inwestycji był jak największy, ale na samym końcu liczy się to, ile zostaje Wam pieniędzy w portfelu. Więc jeżeli mamy obrót kilkukrotnie większy, przy delikatnym spadku zwro-, tego zwrotu z inwestycji, to i tak Wam się to opłaca, i tak Wam więcej zostaje i więcej na tym zarabiacie, więc podchodźcie mądrze do takiej reklamy, bo przy odpowiednim podejściu i skonfigurowaniu to może być element, w którym znacząco wyprzedzicie Waszą konkurencję, a przy okazji na-, też nabijecie trafność ofertom w trafności, bo taka oferta, która ma na początku dużą sprzedaż, to były artykuły sezonowe. Już w marcu nabiliśmy tą popularność i gdy przyjdzie sezon, taki sprzedawca może znacząco podnieść cenę i sobie zrekompensować ten delikatny spadek zwrotu z inwestycji, ale też będzie miał już zbudowaną popularność, a wiadomo, że sprzedaż rodzi sprzedaż. Więc tutaj myśleliśmy długofalowo, tak aby jak najwięcej zostało zysku dla naszego partnera. Myślę, że on jest zadowolony z tego, a w kolejnych miesiącach już będziemy dążyć do, do dojścia do zwrotu z inwestycji około piętnastu, czyli takie jak był przed wzrostem wydatków, natomiast przy zachowaniu tego samego budżetu będziemy ciągle optymalizować te reklamy, aby jak najwięcej przeznaczyć budżetu przy zachowaniu zwrotu z inwestycji, bo wtedy będziemy mieli największy przychód przy niewielkich kosztach.
Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie działań, które prowadzicie na waszym koncie, możecie napisać na mojego maila. Tutaj wam się wyświetli. Chętnie wam pomogę i doradzę. A także zapraszam na czwartkowy webinar, gdzie Paweł opowie o tym, jakie są cechy dobrej i złej kampanii Allegro Ads i jak nie przepalać budżetu, ale budować sobie duży przychód i po prostu dużo zarabiać, tak? Na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie pytania, to śmiało. Na, na razie.